Siemanko.
Siemaneczko. Ja jestem Marcin, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną to?
Ja.
O, ja, no.
Adi.
No i dzisiaj będziemy... O Boże, ty głupi koniu. Zwalaj z moich skrzynek. Jak dobrze wiecie, będę budował willę. Dzisiaj będziemy jeszcze na odcinku budować płoty. Więc będzie dobrze. O, dobra, przeskoczyłem. No i będziemy budować. Jak będę w połowie, to wam pokażę. Płot.
Siema ziomeczki, jak tam? Gramy dzisiaj sobie, budujemy, giercujemy.
No. <laughs>
Dzisiaj na boisku byliśmy.
Tak, dopiero z boiska wróciliśmy. Nie tak dopiero, może z 20 minut jesteśmy już po boisku.
No, graliśmy sobie w piłkę nożną.
Strzeliłem 4 hat-tricka.
Dużo goli. Dużo goli strzeliłeś.
Mhm.
I nie podawałeś oczywiście.
Gadasz ciągle o YouTube'a. A ja nagrywam na YouTube'a. Zgadasz o mnie. Ej, mi się zaraz kraty skończą. I to ja muszę co najmniej 5 staków mieć. To dzisiaj poza odcinkami muszę robić ten. Zbierać jakieś rzeczy. Dobra, to tak się buduje te murki. Teraz idziemy do Netheru, bo mamy dużo złota. Się będę wymieniał z tymi wieśniakami. Jakimi wieśniakami? To mój kolega, żeby nie było.
O gol! 2-1 dla Belgii.
I kto strzelił?
De Bruyne.
Pokaż.
Na X mówi.
O cholera. A ja zaraz idę na mecz potem.
Jaki?
No Belgia ta.
Jak już się kończy zaraz.
Aha, a która minuta?
75.
Trudno. Mam 5%.
Ej, a De Bruyne wszedł w 46 i miał w 55 asystę i teraz 70 i teraz w 70 gola strzelił.
Cholera, co mi się stało? Aha. Dobra, widzisz mnie? Tu ciemno.
Widzę cię.
O nie.
Nagrywa się głos?
Tak.
Nagrywa się wszystko?
Mhm.
Wszystko się nagrywa?
Tak, patrz.
Dobrze jest, chłopaki dobrze robią.
W Kalifornii witam.
Pozdrawiam całą Legnicę.
Ej, masz do spadnął. Ej, mam poteczki na odporność na ogień. Idziemy na netheru szukać? O chuj, gast mnie podjebał. O nie, ja ginę.
No dawaj, musisz żyć.
Ej, mam jedno serduszko. Patrz. Patrz, co ja mam. Ja muszę to zjeść do cholery. Dobra, mam kurczaka. Patrz, ile ja mam serduszek. Ej, Adi. Adi.
No.
Patrz, ile mam serduszek. Mam jedno serce. Ej, to ja skoczę z przepaści. Się zabija. I wiesz, że stracę ten serwer?
Mhm.
Mam to zrobić?
Nie.
Zrobię. Co się nie robi dla widzów, do cholery. O, dużo tego cholera zrobiłem. Ej, nie, 4%, szybko! Idziemy do tego netheru. Bierzemy kreatywa. Na chwilkę. Jeszcze muszę piglina, ten, zwołać pigliny. Czyli jajka piglina. Piglina. Drodzy. Boże, piglina zwykłego. Ty. A ja liczę pieniądze, mała. Niedobrze. A ja znowu liczę pieniądze i twoja dziewczyna robi małą mordę. Szybko, szybko, pokazuj się ty kobito. A, O, U, I. Masno, a znasz tą muzykę powaloną Masno? Wiesz ta, która, bo cię poskładam, coś takiego.
Mhm.
Znasz ją? Głupia jest, nie? W ogóle piosenki Masno są najgorsze.
Zarąbiste są.
Słuchasz Masno? Czekaj, muszę pigliny zespamić. Zaraz mi się... O, dobra. I patrz. Daję im sztabkę złota. O, widzisz, oni się interesują. I oni w końcu mi coś dadzą. Cholera, mam trochę brudy. Dobra, szybko. Tu coś powyrzucam. No tego nie chcę, bo tu są zarąbiste enchanty. Dobra, kości, to i to. I co mi daliście?
Nagrywa się dźwięk.
Tak. Dajcie mi coś sensownego i dobrego. Skórę mi dajecie, piasek i cegły. O, nawet dobrze.
Odcinek nagrywam, babcia.
Dzień dobry.
Mi się telefon zaraz rozładuje.
Mi też, ja mam 6%.
A ja 3. Dobra, to ostatnia wymiana i kończę odcinek. Taki krótki, ale dzisiaj będzie 15-minutowy jeszcze może. Nie obiecuję, ale jeszcze może będzie. Muszę zaraz zakończyć ten odcinek. Jeszcze trochę pohandluję z nimi. Dobra. <gasps> Ej, znowu mi dali odporność na ogień potkę.
Mhm.
Dobra, szybko. To. To. Dajcie mi coś dobrego, proszę was. No wiem. Babcia, mówię ci, nagrywam odcinek. Ale ja nie mam. Mnie irytujesz, babciu. Patrz, ja mam ten żwir, bo mi potrzebny, bo będę ścieżkę robił. Zakończam odcinek. Do widzenia. Dziękuję, papatki.
Pa, pa.